Cześć, cześć! Witam się z Wami bardzo serdecznie. Przychodzę z takim krótkim live'em niespodzianką. Mówiłam Wam w niedzielę, że połączę się raz w tygodniu i chcę po prostu przetestować, jak to jest robić live'a z laptopa, ale chyba, chyba ten obraz nie jest najlepszy, ta jakość. Hej, hej, Natalka! Kurczę, wiecie co? Mm. Oh, nie wiem, czy tak jestem dobrze ustawiona, ale chyba dobrze. Hej, Eryka! <laughs> Jejka, muszę się zapoznać, to... No wiecie, wa- was to tam nie interesuje, co ja tutaj robię, ale kurczę, ja tutaj muszę, wiecie, sobie poczytać, popatrzeć, poklikać trochę. <laughs> E, mm, mm. Piszcie mi, co tam porabiacie. Hej, Małgosiu, o, Halinka nawet jest, jejka. <laughs> Ale dajcie mi znać, chyba jest, y, chyba jest dużo gorsza jakoś niż, niż zawsze live'a robię, nie? Patrzę, co mam tutaj za ustawienia. Nie. No dobra. Tak tylko chciałam to przetestować, jak to jest z laptopa. Zobaczcie. <laughs> Mam dzisiaj zupełnie inne włosy, bo coś, coś testowałam. No, pewnie wiecie co, tą lokówkę. O tą. Matko święta. Coś lekko przerywa. O, o, Karolina jest, cześć! Coś lekko przerywa, lekkie zakłócenia są. Jakoś okej, widać dobrze. Ale lepiej, ale lepiej chyba jak z telefonu się łączę, nie? Jednak, jednak będę chyba z telefonu się łączyła. No w każdym bądź razie przetestowałam dzisiaj tę lokówkę, nagrałam wam film. Porażka dosłownie, ja i kręcenie włosów. To było straszne, ale wy zobaczycie to we wtorek. Jutro będziecie oglądać vloga, w niedzielę spotykamy się wieczorem na live'ie. No i myślę, że ten film wam złożę na wtorek, ale no po prostu... <laughs> E, jakoś okej, widać dobrze. Pofalowane włosy. Beatko, ja tu, ja tu też jestem. No ja witałam się, Dagmarko, z tobą. <laughs> No jak fajnie, że jesteście, naprawdę. No takie pofalowane, ale ja je kręciłam, tylko że ja pierwszy raz włosy kręciłam, ale powiem Wam, że jestem mile zaskoczona tym urządzeniem, naprawdę. Cieszę się, że mogłam przetestować i kurczę, tak jak bałam się zawsze takich, to cieszę się. No ja dostałam to w prezencie, to wiecie, ale cieszę się, że dostałam i no i, i naprawdę Wam polecam, ale to zobaczycie w filmie. Ale kurczę, myślę, że będę częściej teraz tego używać, bo chcę naprawdę się nauczyć takie fajne włosy. No nie będę często kręcić tych włosów, bo to jednak, wiecie, też szkodzi włosom, to jest jednak gorące. Ale kurczę, na jakieś wyjścia czy coś, to, to fajnie takie inne włosy sobie zrobić, nie? <laughs> Oj, nie zarejestrowałam, tak Marka pisze. O, Miss Agi jest, cześć! Właśnie pisałam, że śliczne masz te włosy teraz. Fryzjer niepotrzebny. <laughs> Dziękuję Ci, Halinko. W ogóle to wiecie co? Ja sprawdziłam, że ja ostatni raz włosy robiłam w lutym. Jakaś porażka. Marzec, kwiecień, maj. Cztery miesiące włosy nierobione. I tak uważam, że na cztery miesiące y, całkiem nieźle jest, nie? No, bo jak się zaczęła u nas kwarantanna, to ja dosłownie y, chyba dwa czy trzy dni później miałam umówion- byłam umówiona z Anią na robienie włosów. No i tak czekałam, miałyśmy się spotkać i no ale nic. Jakoś jest, jakoś, jakoś jest, jakoś, jakoś to wygląda jeszcze. Zobaczymy. <laughs> Kurczę, mam nadzieję, że już niedługo to ruszy. Chociaż rozmawiałam ostatnio z Kasią, która mi paznokcie zawsze robi, no to ona się boi, czy to się nie przedłuży u niej aż do po wakacjach, kurczę, te robienie paznokci i, i tak trochę się <laughs> zmartwiłam, no bo wiecie, hybrydy nałożyć to jest taka wygoda, nic nie trzeba robić, a teraz to ja, o, w ogóle nie mam pomalowanych. Wczoraj sobie wszystko zmyłam, opiłowałam, no ale, ale jest okej. Um. <laughs> Miss Agi, a co to za urządzenie? O matko, ja mam odrosty do pół głowy. O, teraz widzę taką opcję, że YouTube ukrył Miss Agi wiadomość i ją sprawdzał, ale ja zatwierdziłam, że jest dobra. Ja też mam odrosty na pół głowy, Karolina A. A co to za urządzenie? A na paznokcie idę w sobotę. Jezu, jak ja ci zazdroszczę, Karolina. Ja swoje siwe nareszcie zaakceptowałam. No, ja jeszcze jako tak nie znalazłam. No tak ostatnio się przeglądałam, bo teraz to najbardziej by było widać, jak jest taki odrost i, i jakoś ni- nic jeszcze nie zauważyłam.
Jest okej, Dagmarka. <laughs> Było chyba na vlogu to farbowanie. No, no, tak, film był. Znam tę wygodę. Ojejka, no. A Miss Agi to jest taka... To jest taka lokówka, taka elektryczna, że no wkłada tutaj się włosy między te, te widelczyki, między te ząbki i przyciska się przycisk w lewo albo w prawo i ona sama nakręca, także y, bardzo łatwe, naprawdę. Bardzo łatwe w użyciu. Na początku zaczęłam źle, ale potem już mi szło coraz lepiej. <laughs> Wojtek to ma fajnie, zero siwych. <laughs> No. E, jakieś tam mu nieraz widać na brwiach. <laughs> Jest okej. W sensie czym włosy kręciłaś? A, to już Ci pokazałam, Miss Agi. Um, ja też mam odrosty na pół głowy, ale całe szczęście, że już za tydzień idę do fryzjera. Ojejka, no musisz tutaj takie rzeczy pisać, jak ja zazdroszczę Wam, naprawdę. No ciekawe, ciekawe te urządzenie, naprawdę. A teraz, no dla tych, co mieszkają tutaj w U K, to minus czterdzieści procent jest zniżka z kodem moim na, na to. Także już teraz nie pamiętam, nie pamiętam jaką cenę mają, trzydzieści funtów czy trzydzieści pięć, ale minus czterdzieści procent to naprawdę super cena wychodzi. Także była już, był już kod ze zniżką pod moim filmem, pod dwoma filmami, no. I teraz będzie we wtorek po raz kolejny pokazany ten kod zniżkowy. Hejka Eliza! Ja się zastanawiam, czy nie zacząć farbować włosów, bo mam trzydzieści lat i już coraz więcej siwych mi widać. Czy ja wiem, ale, ale tak ci przeszkadzają? Tak szczerze napisz, bo jeżeli ci nie przeszkadzają, to, to nie przejmuj się tym. Ja to farbuję włosy od siedemnastego roku życia, <laughs> ale no nie wiem, niektórym nie przeszkadza, jak tam jakieś siwe widać. No chyba, że ci przeszkadza, no to ja bym wtedy pofarbowała. <laughs> Dagmara, sorki, <laughs> że mi tu takie rzeczy wypisujesz. <laughs> Jaka pogoda u ciebie? No właśnie, deszcz, deszcz, deszcz. Cały czas słońce za chmurą i deszcz. Także pranie dzisiaj wystawiłam na dwór i miało wyschnąć, a wręcz odwrotnie było. Nagrywałam dla Was film, a w tym czasie deszcz przeszedł i, i nic z tego. Już wstawiłam takie jeszcze bardziej mokre do środka. Wy mieliście lockdown później, ale w Szwajcarii już wszystko wróciło do normy. Zobaczysz, że za jakiś czas w ogóle nie będziesz prawie śladu, nie będzie w ogóle śladu po pandemii.
No, tylko boję się, bo tak piszą i mówią, że może nadejść druga fala. Oby nie. Ja mam na czternastego sierpnia dopiero, ale u nas niby od dwudziestego lipca mają być czynne, ale zobaczymy. W każdym bądź razie termin mam. Zazdroszczę. No ja już też Ani mówiłam, że jak tylko będzie wiadomo, że może y, można się spotykać, to od razu, od razu, od razu, jeszcze tego samego dnia nawet najlepiej ma przyjechać i mi włosy robić. <laughs> Chociaż no nie wiem. Ja tak starałam się zawsze robić co pięć tygodni. Ania na mnie krzyczy, że za często. Wojtek też mówił, nie, nie musisz tak często. No i teraz jak widać nie muszę, bo y, naprawdę nie czuję się aż tak źle z tymi włosami. To znaczy, no chciałabym już być cała jasna, ale, ale jakoś tak się przyzwyczaiłam. No ale mm, czekam, czekam aż zrobię. Pomimo tego, że nie jest aż tak źle, to czekam aż zrobię, bo uwielbiam ten moment, kiedy taki tak, tak jasno jest, wiecie o co chodzi, nie? Ojej, Ryka dwudziestego szóstego czerwca już ma <laughs> termin, ale fajnie macie. Nie mam jeszcze jakoś dużo siwych, raczej mi nie przeszkadzają, ale kusi mnie czasem zrobić coś z włosami, ukryć przy okazji siwe. No, ja bym chyba nie wytrzymała z moimi naturalnymi, bo ja lubię, ja najchętniej to bym sobie pofarbowała na jakiś różowy, albo podoba mi się taki szary, jasny, jejka, coś na, najchętniej bym zmieniła. No ale czy ja nie jestem za stara na jakieś takie kolory? <laughs> Nie wiem. Trochę może bym dziwnie wyglądała, co? Sama nie wiem. <laughs> Chciałoby mi się tak kiedyś zaszaleć, ale potem myślę, czy potem wrócić do blond nie byłoby ciężko z jakiegoś koloru. Może jak będę z Anią robiła włosy, to może z nią to obgadam, albo może zanim się spotkamy, obgadam z nią to. Tak mnie kusi, naprawdę. Kurczę, a szczególnie jak Monika zrobiła właśnie te różowe, to tak jej pozazdrościłam. Tak mi się podoba, chociaż mi by się podobały nawet jeszcze jaśniejsze niż ona ma. Taki pudrowy róż. No. Najlepszy na siwy jest blond. O, no. Tak, to prawda, Lenka. Jeszcze sobie... Ojejka, czekajcie, bo ja tu sobie muszę jeszcze poklikać. Patrzę, co tu mam do ustawiania. Ja, ale jak wy mi dzisiaj pisałyście, że taki fajne dni spędzi, taki fajny dzień spędziłyście, a szczególnie Małgosia mi pisała. Grill, ciasto z rabarbarem, truskawki, lody, no po prostu. <laughs> A ja nic, ja nawet jeszcze tak, tak dobrze obiadu nie jadłam, bo nagrywałam i to zajmuje i jeszcze musiałam właśnie przygotować film na jutro. I poza tym Wojtek wyszedł z Moniką, z Maxem, to też nie jem bez nich, czekam na nich i tak mi już w brzuchu burczy. O Jezu, tak różowy bym bardzo chciała. Polecam fuks, fuksję i niebieski. O, niebieski! Dagmarka robi włosy co dwa miesiące.
Ale niebieskie? No nie wiem, czy byłabym taka od-, odważna. <laughs> Ja w ogóle muszę Was przeprosić, bo tak długo nie, mm, nie odpisywałam na komentarze, ale kurczę, cały czas, cały czas coś tutaj się działo albo coś robiłam. Także nadrobiłam dzisiaj komentarze chyba z ostatnich dwóch czy trzech dni i na Instagramie podpisywałam, także taką ulgę czuję, że, że wszystkim Wam odpisałam i że nie, nie wiem, nie mam jakichś zaległości i też nie, tak, tak zawsze przykro mi, że napiszecie do mnie, a ja Wam ym, tak od razu nie odpisuję. No jeszcze jak na następny dzień, to, to okej, ale jak tak już dwa dni miną, to takie wyrzuty sumienia czuję. A mi się marzy miedziany kolor. O, też ciekawy. No. Dobra, wiecie co? Nie wiem, czy mi będą pasować. Jakbym cię zobaczyła na żywo, Dagmarko, to bym ci powiedziała. <laughs> No ja pomyślę o kolorze, a jak nie, to zrobię znów blond, tylko kurczę, no niech nam już pozwolą. Myślałam, że Monika wróci teraz od połowy czerwca do szkoły, ale nie. Otwierają jej szkołę, ale powiedziała, że tylko niektórzy pójdą do szkoły, tacy, którzy są um, w takiej innej sytuacji, jak na przykład um, osoby z rodzin zastępczych, to będą chodziły na zajęcia, y, czy osoby, które nie brały udziału przez ten czas w lekcjach online albo miały zaległości z, z robieniem lekcji, bo oni tam musieli robić prace domowe i wysyłać. Także takie osoby zaczną chodzić, a nasza Monika jak na razie dalej w domu siedzi, ale ona pilny uczeń, wszystkie lekcje odrabia, od razu we wszystkich online lekcjach brała udział, także no zobaczymy. Dagmara, najlepiej to u dobrego fryzjera zrobić, wtedy można zrobić szaleństwa. <laughs> No, zawsze na początku każdy musi się przyzwyczaić do koloru. Tak, jest szok, to nawet to tak jest i z kolorem, i z cięciem, nie? Że najpierw jest szok, a potem po paru dniach jednak dociera, jejka, to jest fajne. To takie miłe, że zawsze odpisujesz. <laughs> Oj, bardzo mi miło. To mi jest miło, że zawsze do mnie napiszecie, naprawdę. Zawsze jak e, odblokowuję telefon i widzę te komentarze, to aż mi się buzia śmieje, że, że piszecie do mnie. To jest tak miłe, naprawdę. Obo, obojętnie, czy to jest jakiś komentarz, czy to jest tylko serduszko wstawione, cokolwiek, ale to jest tak wspaniałe uczucie. Naprawdę. Witaj, Milenko, witaj. A czy mi się tu cofnęły coś? A nie, myślałam, że mi coś się, te komentarze się... Dobra, wiecie co, to ja chyba będę kończyć. Pójdę do kuchni zaraz szykować coś tam do jedzonka. Wojtek z Maksem, z Moniką zaraz wrócą. Będziemy jeść. U nas jest godzina osiemnasta, nie jest jeszcze tak najgorzej. I potem zacznę składać, ym, może już zacznę, jak jeszcze ich nie będzie, film, który dzisiaj dla Was nagrałam.
<laughs> Dobra, tak na chwilkę chciałam się połączyć, zobaczyć, co tam u Was. <laughs> Nie chciałam zobaczyć, jak to jest z laptopa, ale no nie wiem, jeszcze potem sobie odtworzę tego live'a i zobaczę, jak to wyszło, ale, ale chyba jednak z laptopa nie będę się łączyć. <laughs> Chyba lepiej z telefonu. Dobra, to co? To będę się z Wami żegnać. Bardzo dziękuję, że wpadłyście <laughs> na takie nie, niespodziewane spotkanie ze mną. Bardzo mi miło. Przesyłam Wam buziaki i do zobaczenia jutro we vlogu i do zobaczenia w niedzielę wieczorem na live'ie. I wiecie, co Wam powiem? Że dostałam przesyłkę z ASOS i jeżeli żaden inny pomysł mi nie wpadnie do głowy, że jeszcze lepszy będzie od otworzenia tej przesyłki razem z Wami, no bo wiecie, um, nieważne, <laughs> tak sobie głośno myślę. Nie, bo, bo nieraz, wiecie, nagle jakiś pomysł jest, że chcę z Wami coś ugotować albo coś, <laughs> ale nie. Ja się nastawiam, że otwieramy tę przesyłkę w niedzielę razem, tą z ASOS. Nie będzie tam ubrań, będą tam torebki. <laughs> Ale to takie, takie fajne, tak przymierzać torebki też. No, a bardzo mi się, bardzo mi się podobają torebki, bardzo lubię je przymierzać i myślę, że to będzie fajny wieczór. I ja sobie na pewno jakieś winko przygotuję, także przygotujcie sobie również. Pa, pa! <laughs> Buziaki, pozdrawiam rodzinkę. Pa, pa. No to pa, już. <laughs> Witaj, kochana, ja również dziękuję, że zawsze odpisujesz. Pozdrawiam serdecznie, niedługo prześlę zdjęcia. Super, Aniu. <laughs> Dobra, bardzo dziękuję, że byłyście i do zobaczenia. Pa! <laughs> Dobra, teraz tu muszę się nauczyć zakończać transmisję. Okej, tutaj. Pa, pa!